Republika znów staje w ogniu politycznych ataków. Prokuratura wzięła na celownik konferencję CPAC w Jasionce, a do tego przesłuchuje się naszych dziennikarzy. Pytanie, czy to pokaz siły wobec niezależnych mediów, czy próba zastraszenia, by nikt nie odważył się z nami współpracować. Tak właśnie wygląda wolność słowa w wydaniu rządu Donalda Tuska. To jest Ekspres Plus, Natalia Rzeźniczak. Zapraszam.
Nie ustają represje wobec Republiki. Nasz reporter nie mógł nagrywać wypowiedzi szefa MSWiA Marcina Kierwińskiego podczas jego konferencji prasowej. Inni dziennikarze masowo wzywani są do prokuratury. Funkcjonariusze Straży Granicznej z Podlaskiego udaremnili nowy sposób na przekraczanie granicy polsko-białoruskiej. Nielegalni imigranci Łukaszenki wykopali tunel pod zaporą graniczną. Spokojnie, to tylko ćwiczenia. W rafinerii w Jedliczu w Podkarpackiem funkcjonariusze służb trenowali na wypadek wszelkiego rodzaju aktów terroryzmu. Za chwilę sensacyjny scenariusz ćwiczeń. W Ekspresie Plus przeniesiemy się także do słonecznego Rio de Janeiro, gdzie trwają zawody Światowej Ligi Surfingu. To idealna podróż dla rodaków zmęczonych już niskimi temperaturami.
Ataki ludzi Donalda Tuska na Republikę stają się niestety codziennością. Przykład pierwszy z brzegu. Na konferencji szefa MSWiA nie pozwolono nam ustawić mikrofonu, co uniemożliwiło naszemu reporterowi nagrywania dźwięku. Jeśli dodamy do tego policyjne najście na dom jednej z dziennikarek i wezwania do prokuratury dla kilkudziesięciu innych, wyłania się obraz państwa tęskniącego za PRL-em.
Szef MSWiA Marcin Kierwiński boi się pogłosu? Taki wniosek może przyjść po jego konferencji w Niemcach w Lubelskiem. Głośnik w hali, gdzie się odbywała, był niemal całkowicie ściszony, więc nie można było nagrywać dźwięku. Ponadto organizatorzy nie pozwolili reporterowi Republiki postawić mikrofonu w miejscu przemówienia.
Kolumny nie są włączone, tak? Mikrofonu nie można postawić, tak? To niech pan może powie dlaczego.
Sam Marcin Kierwiński, który w ubiegłym roku zasłynął walką z pogłosem, uznał nasze prośby o możliwość nagrania za złośliwość. Natomiast jego rzecznik próbowała zrzucić winę na Republikę. Karolina Gałecka napisała na portalu X, że nasi dziennikarze spóźnili się na konferencję ministra, co jest nieprawdą.
Ale jak pan przychodzi na konferencję prasową, to proszę być poważny.
Ta sytuacja nie jest odosobnionym przypadkiem w ostatnim czasie. Ataki na naszych dziennikarzy stają się już stałym pejzażem Polski rządzonej przez koalicję 13 grudnia. Monikę Borkowską odwiedziła policja. Powód? Wezwanie na przesłuchanie w sprawie działania kierownictwa stacji.
Od blisko roku prokuratura Donalda Tuska prowadzi jakieś dziwne postępowanie, w którym taśmowo wzywani są dziennikarze Republiki oraz Byli dziennikarze Telewizji Polskiej, z którymi współpracowałem w TVP.
Ataki na naszą stację komentowano w programie Rewolwer.
Oni muszą w tej chwili znaleźć jakikolwiek sposób, żeby dostarczyć, dowieść jakikolwiek sukces dla swojego elektoratu. I muszą coś znaleźć. No i dlatego muszą wezwać 100, 200 osób, po kolei pytając, czy coś możesz powiedzieć o Olechowskim, czy o kimś innym.
My jedziemy dalej i robimy swoje, dodał Michał Rachoń, wbrew kłodom rzucanym nam pod nogi przez ludzi Donalda Tuska.
Jak nie przez zaporę na granicy polsko-białoruskiej, to może podkopem. Nielegalni imigranci ściągani przez reżim Łukaszenki szukają nowych sposobów, by oszukać funkcjonariuszy Polskiej Straży Granicznej. A ci muszą spodziewać się już praktycznie wszystkiego. Tym razem odkryli tunel prowadzący z Białorusi do Polski.
Tunel wykryli funkcjonariusze Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej. Ma długość 20 metrów i prowadzi z terytorium Białorusi na naszą stronę. Konkretnie na jedną z niezamieszkałych posesji w miejscowości Kondratki w powiecie białostockim. To już drugi tego typu przypadek, kiedy to nielegalni imigranci podejmują próby przedostania się do Polski za pomocą podkopu. Za nieodpowiedzialność trzeba zapłacić. Przekonał się o tym 27-letni mężczyzna jadący ulicami podwarszawskiego Piaseczna hulajnogą elektryczną z prędkością nawet 46 km na godzinę. To ponad dwa razy tyle, ile zgodnie z prawem można na niej wyciągnąć, czyli 20 km na godzinę. Na szczęście niebezpieczny wyścig zakończył się spotkaniem z policjantami i mandatem w wysokości 1800 zł. Młody mężczyzna przekonał się, że jadąc nawet hulajnogą obowiązują go przepisy ruchu drogowego. To tylko ćwiczenia, ale taka sytuacja mogłaby wydarzyć się naprawdę. Policjanci z Podkarpacia szkolili się w zakładach petrochemicznych w Jedliczu. Scenariusz zakładał obezwładnienie i zatrzymanie osoby, która wtargnęła na teren rafinerii i uszkodziła zbiorniki z łatwopalnymi substancjami. Organizacja tego typu ćwiczeń ma kluczowe znaczenie w zacieśnianiu współpracy pomiędzy wszystkimi służbami.
W plusie zabierzemy Państwa do Gdańska, gdzie już wkrótce zabrzmi muzyka, której nie da się pomylić z żadną inną. Będzie głośno i klimatycznie. Oj, dzieje się nad morzem i lepiej tego nie przegapić.
Meksyk mierzy się ze skutkami katastrofalnych powodzi. Co najmniej 72 osoby zginęły, a dziesiątki wciąż są zaginione. Do kataklizmu doprowadziły ulewne deszcze, które w ostatnim czasie nawiedziły wschodnie i centralne stany tego kraju. Legenda światowego kina Brigitte Bardot wciąż przebywa w szpitalu w Toulonie we Francji. 91-letnia aktorka zmaga się z poważną chorobą. Nie trzeba lecieć do Tokio, by doświadczyć japońskich smaków i kultury. W Nowym Jorku powstała wyjątkowa restauracja, która zabierze każdego w świat anime, a do tego dobrze nakarmi.
Niszczycielskie powodzie we wschodnim Meksyku. Żywioł przyczynił się do zniszczenia setek domów. Ulice wciąż pozostają zablokowane przez błoto i osuwającą się ziemię. Liczba ofiar śmiertelnych wzrosła co najmniej do 72.
Mieszkańcy stanu Veracruz ustawili się w kolejce po pomoc humanitarną. Potrzebne artykuły, żywność i materace bardzo powoli docierają w zalane regiony, dlatego niektórzy mieszkańcy śpią na ulicach.
Było intensywnie. Rzeka wylała, mur pękł i nie mogliśmy się wydostać. Nie mogliśmy niczego uratować. Wszystko przepadło.
W stanie Veracruz wciąż trwają prace nad przywróceniem dostaw prądu. Polacy nie gęsi, iż swój język mają, pisał Mikołaj Rej. Mają i chętnie z niego korzystają. Stolica Apostolska włączyła polski do grona głównych języków komunikacji medialnej w Watykanie. Dotychczas do tej grupy zaliczano włoski, angielski, francuski, niemiecki, hiszpański i portugalski. Włączenie nas do tak wąskiego i prestiżowego grona oznacza publikację przez Watykan materiałów prasowych i oficjalnych komunikatów także w języku polskim. A to nic innego jak dostęp do informacji o działalności papieża u samego źródła.
Są już Państwo po obiedzie? Mamy nadzieję, że tak, bo jeśli nie, to ślinka za chwilę na pewno pocieknie. Przenosimy się bowiem do Nowego Jorku. Na burgery pewnie Państwo pomyśleli. Otóż nie. Jeść będziemy słodycze, naleśniki, kurczaki, a to wszystko w japońskim wydaniu.
Coś wytrawnego? A może coś na słodko? Nam podoba się wszystko, więc każde z tych dań już pochłonęliśmy. Niestety tylko oczyma, ale nowo otwarta nowojorska restauracja założona przez Sebastiana Masudę to nie tylko japońskie jedzenie.
すごく興味を持って。
Ludzie naprawdę interesują się japońską kulturą, ale Tokio jest dla nich za daleko. Przyjeżdżają tu, żeby doświadczyć muzyki, sztuki, mody i anime, które są teraz popularne w Tokio. A wszystko to w Nowym Jorku, bez konieczności podróży do Japonii.
I pięknie, a zgodnie z japońskim przysłowiem, że głód jest najlepszym kucharzem, tu nikt na jedzenie i wystrój narzekać nie będzie. W końcu wszyscy są głodni japońskiej kultury. To jest uczta dla uszu. Może nie zdajecie sobie Państwo sprawy, ale właśnie wybrzmiały dla Was skrzypce Stradivariusa o niebagatelnej wartości jakichś 16 milionów dolarów. Skąd takie pieniądze? Ano stąd, że instrument ów został skonstruowany w roku 1724 i jest jednym z najcenniejszych wykonanych przez rzemieślnika Antonio Stradivariego.
A huge joy, to be able to create that relationship between me as an artist and the instrument.
To ogromna radość móc stworzyć relację między artystą a instrumentem i to instrumentem o tak pięknym brzmieniu i złożoności.
No faktycznie piękny, a relacja widać wyjątkowa. Toż to miłość od pierwszego brzmienia. Zostajemy przy sztuce. Były skrzypce za 16 milionów dolarów, to teraz będzie obraz za, no właśnie, ile by państwo dali za ten kawałek niebieskiego płótna? Stówkę? Dwie? No tyle co farba plus robocizna, prawda? No nie. Okazuje się, że eksperci przewidują, że to płótno pójdzie na licytacji za 19 milionów dolarów, a może i więcej.
L'estimation
Rekordowe dzieła Yvesa Kleina osiągają cenę około 40 milionów dolarów. Poza tym porównując go z innymi wielkimi postaciami sztuki XX wieku, Warholem, Basquiatem czy Pollockiem, wielu z tych artystów zbliża się do granicy 100 milionów dolarów. W pewnym sensie można więc powiedzieć, że ta cena jest rozsądna.
Dzieło California IKB 71 zostanie wystawione na licytację w czwartek. Szczęśliwemu kupcowi już z całego serca gratulujemy. No dobra, mamy nadzieję, że chociaż ta dynia nie kosztuje jakichś milionów, wygląda na to, że choć gigantyczna, to cenowo zupełnie zwykła, ale dla tego piżmowca w zoo w amerykańskim stanie Waszyngton jest bezcenna. Ten przyjemniaczek toczy ją, jakby miała wielkość futbolówki, a przecież waży niemal 100 kg. Na końcu piżmowiec stracił jednak cierpliwość i załatwił dynię z dyńki. Może przynajmniej z opiekunami się podzieli, to zrobią jakąś zupę krem czy coś.
To poruszająca opowieść o dojrzewaniu i sile więzi między matką a córką. Gdyby nie ty, bestsellerowa powieść amerykańskiej pisarki Colleen Hoover doczekała się pierwszej ekranizacji. Co z tego wyszło? Zobaczymy w przyszłym tygodniu.
Don't turn around, Clara.
Film opowiada historię Morgan Grant i jej nastoletniej córki Clary. Ich relacja zostaje wystawiona na próbę po tragicznym wypadku, który ujawnił szokujące tajemnice rodzinne. Kobiety muszą się zmierzyć z przeszłością, by poradzić sobie z żałobą. To jedyna szansa na rozpoczęcie wszystkiego od nowa. Czy uda się zagoić rany z młodości?
My mom's trying to make it like my dad never even existed.
Przekonamy się już w piątek, wtedy produkcja trafi do polskich kin.
What aren't you telling me? There's a lot I wish I'd done differently.
Brigitte Bardot, ikona francuskiego kina, nadal w szpitalu w Toulonie na południu kraju. Jej stan jest ciężki, informują tamtejsze media. Bliscy i lekarze nie zdradzają jednak szczegółów. 91-letnia aktorka 3 tygodnie temu przeszła operację. Brigitte Bardot stała się znana w świecie w latach 50. i 60. Występowała m.in. u boku takich aktorów jak Alain Delon czy Sean Connery. Trzy sceny, pokazy pirotechniczne i znane nie tylko w Polsce gwiazdy popu, elektroniki i rocka. Festiwal Inside Seaside w Gdańsku to największy pod dachem festiwal muzyczny w Polsce, gdzie muzyka łączy się z filmem. Poza koncertami takich artystów jak The Kills czy Pink Floyd, w programie wydarzenia zaplanowano także pokazy filmowe. Widzowie zobaczą m.in. Świat Wayne'a i Sira. Festiwal odbędzie się od 8 do 9 listopada w Amber Expo.
W kalendarzu jesień, a w pogodzie niemal wiosna. W najbliższych dniach termometry pokażą nawet, uwaga, 17 stopni. Z kolei przełom tygodnia przyniesie naprawdę sporo słońca.
W poniedziałek w całym kraju czeka nas Festiwal Słońca. Niewielkie zachmurzenie pojawi się jedynie na zachodnich krańcach. Termometry wciąż niskie, temperatury wciąż niskie od 8 do 13 stopni. Za to we wtorek temperatury poszybują nawet do 16 stopni na Śląsku. W całym kraju zacznie się chmurzyć, a na Pomorzu popada słaby deszcz. Do tego przygotujmy się na spadek ciśnienia. W środę jeszcze cieplej. Na termometrach zobaczymy nawet 17 stopni na Śląsku, 15 na Mazowszu i nad morzem. Na przeważającym obszarze kraju pojawi się deszcz, pogodniej jedynie na Śląsku. Jelena Rybakina pierwszą finalistką turnieju na twardych kortach w chińskim Ningbo. Kazaszka potrzebowała półtorej godziny, by w hitowym starciu pokonać Włoszkę Jasmine Paolini.
Na papierze miało to być jedno z najbardziej wyrównanych starć całego turnieju, a na korcie jednostronna dominacja. Nie licząc pierwszych kilku gemów, był to dla Rybakiny przyjemny spacerek. Kazaszka łatwo przełamywała zmęczoną ćwierćfinałową batalią Paolini i ostatecznie zwyciężyła 6-3, 6-2. O tytuł i 500 oczek do rankingu powalczy z Jekateriną Aleksandrową. Finał nie był jedyną stawką tego meczu. Tenisistki rywalizowały także o udział w rozpoczynającym się za kilkanaście dni turnieju WTA Finals w Arabii Saudyjskiej, na który zostały już tylko dwa bilety. Walczą o nie Mirra Andriejewa i właśnie Paolini i Rybakina. Wyliczenia były jasne, gdyby wygrała Paolini, świętowałaby już awans, a tak triumf Rybakiny ożywił walkę pomiędzy wspomnianą trójką. Wszystko wyjaśni się na kortach w Tokio. Pogoda dziś, łagodnie mówiąc, nie dopisuje, a zatem choć na moment przenieśmy się na plażę i to nie byle jaką. W słonecznym Rio de Janeiro trwają zawody Światowej Ligi Surfingu. W finałach dwie pieczenie na jednym ogniu upiekła Jolanda Hopkins. Portugalka pokonała Australijkę Eli Harrison i awansowała do półfinału, ale zdobyła również wystarczającą ilość rankingowych punktów, aby zakwalifikować się do przyszłorocznych zmagań elity. A teraz zapowiedź wielkich koszykarskich emocji, których na pewno może doświadczyć każdy z Was. Dziś starcie na szczycie trzeciej ligi PKS Basket Warszawa podejmie zespół Animales. Początek już o 18:00 w hali przy ulicy Szanajcy w Warszawie. Będzie tam nasza kamera. Dla widzów Republiki mamy prezent, darmowe zaproszenia. Jeżeli chcą Państwo je dostać, trzeba wysłać maila na adres klubsportowy@telewizjarepublika.pl. Liczymy na Waszą obecność i głośny doping dla zaprzyjaźnionego zespołu PKS Basket Warszawa.
To miał być spokojny lot linii Air China, lecz nagle ze schowka zaczął unosić się dym. Powerbank płonie, a zamiast ratunku telefony w gotowości. Na szczęście samolot awaryjnie wylądował w Szanghaju i nikomu nic się nie stało. Gorących tematów nie zabraknie w programie dzisiaj, na który zapraszamy już teraz.
Nie będzie ekstradycji Wołodymyra Żurawłowa do Niemiec. Tusk i Wojewódzki chcą odwetu i rozliczenia Prawa i Sprawiedliwości. Repolonizacja gospodarki, jak ją rozumie koalicja 13 grudnia.
I odłączamy od naszej lokomotywy wagon o nazwie Plus, ale przesiadamy się w ten zwany Luz. Ekspres Republiki Luz. Do zobaczenia.